Cześć, tu Blanka, witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj yy, w tym odcinku będzie ważne info i, ym, i dziękuję Wam za sześćdziesiąt trzy subskrypcje, jesteście super. Yy, Wiem, wiem, że yy, ilość subskrypcji mi tak szybko nie rośnie, bo nie nagrywam za dużo filmików. Nie pytajcie, co mi się tu stało. Yy, No i, yy, i właśnie teraz zacznę od yy, infa. Po, nie nagrywam filmików, ponieważ są wakacje, a w wakacje zawsze dużo się dzieje. Yy, rzadko nagrywam filmiki, jak właśnie widzicie, i ta ilość subskrypcji mi dużo nie właśnie nie leci tak szybko, ale dziękuję Wam za tą ilość subskrypcji. Em, no i to jest takie info, ponieważ wakacje yy, nie nagrywam za bardzo, dlatego że na przykład nie mam czasu. No, po prostu nie mam czasu na nagrywanie tych filmików. Albo coś tam się dzieje, albo w ten dzień, albo na przykład planuję w ten dzień zrobić filmik i na przykład coś mam zaplanowanego i nie mogę to zrobić. Właśnie tak mi się dzieje. Dlatego nie nagrywam za dużo filmików. To jest takie info. Mam nadzieję, że po prostu jak się wakacje skończą, to zrobię, to będę robić więcej odcinków. Em, no i teraz jestem z moim pieskiem. On nazywa się Buffalo. Jest taki słodki, on ma dopiero trzy miesiące skończył. On ma trzy miesiące, jak mówiłam, i jest to chłopczyk, jest on rasy Boston Terrier. No podobny do Bulldoga, jak widzicie, ale to jest rasa Boston Terrier. No zobaczcie, jaki słodki. I to właśnie przez niego mam tą ranę, ponieważ mnie ugryzł w policzek. No. Czasami jest yy, niegrzeczny, ale jest też on taki słodki. Dzisiaj mnie przeprosił akurat. No. I on umie aporco, on umie
Aportować i robić siano.
On umie robić siad, podawać łapę, warować i yy, poprosić. No. No już. To może zostać, dobra. No i to jest te info, yy, że... No yy, to jest te info właśnie i zrozumcie to, ale postaram się nagrywać więcej filmików w wakacje. No to więc pa!